Cześć! Jako niedawno powstały klub dziennikarza działający przy Opolskim Centrum Kultury, dzisiaj przeprowadzamy naszą pierwszą uliczną sondę.
Tematyką sondy będzie Halloween. Dowiemy się, co mieszkańcy Opola Lubelskiego sądzą o tym święcie. Cześć, jestem z klubu dziennikarza Opolskiego Centrum Kultury. Może...
Jesteśmy z klubu dziennikarza. Chciał... Co sądzisz o Halloween?
Halloween? Jak ktoś lubi, to jak najbardziej można świętować. Ja nie jestem z tych, co po, tak jakby gardzą tym świętem. Ja też lubię przebieranki, więc dla mnie jak najbardziej na tak.
Dziękuję za wypowiedź.
Cześć, jestem z Opolskiego Centrum Kultury, klubu dziennikarza. Mam do ciebie pytanie, co sądzisz na temat Halloween?
No, nie obchodzę, ale myślę, że to jest fajne święto. Powinniśmy obchodzić.
Dziękuję za opinię. Cześć, jestem z Opolskiego Klubu Dziennikarza, prowadzimy sondę uliczną. Co sądzisz na temat Halloween?
Ja uważam, że jest bardzo spoko i szkoda, że aż tak w Polsce się bardzo tego hucznie nie obchodzi.
Jakie są twoim zdaniem wady i zalety tego święta?
Nie wiem. <laughs> No, że, się, że jest fajna impreza, a z wad to chyba nie widzę. No.
Dziękuję za opinię.
No myślę, że to w sumie fajne święto, ja go nie obchodzę, ale jak ktoś się obchodzi, nie mam z tym problemu. Myślę, że jak w Polsce właśnie jest taka nagonka na to, że Halloween nie jest polskie święto, ale tam mnie to nie obchodzi w sumie, czy ktoś ma udekorowany dom, czy, czy nie.
Co sądzisz na temat y, Halloween?
No fajnie. Nie no, nie wiem, generalnie na serio, nie wiem, niech pan tego nie... Nie, znaczy ja tak nie obchodzę ogólnie, ale uważam, że taka fajna zabawa, jakieś tam przebieranie, coś tam, coś tam, także uważam, że spoko.
Ale ciągnąć temat, co nie? W sensie, że... Ale ciągnąć temat, że na przykład e, to się podpowiada.
Ja osobiście nie uznaję tego święta. Halloween jest obcym kulturowo świętem, natomiast dla, dla katolików takie podobne święto to są dziady, jeżeli już mamy się trzymać naszej tradycji słowiańskiej. Dziady oczywiście są pogańskim świętem, tak jak Mickiewicz opisywał, ale możemy znaleźć ślady dziadów w tym, w tej modlitwie za, za duszę w czyśćcu cierpiące, czyli ten dzień zaduszny. I myślę, że my spokojnie Słowianie, Polacy możemy dzień zaduszny świętować. Podobnie jak Amerykanie czy, czy ci, co Halloween świętują właśnie to święto.
Czyli
Ja osobiście nie, nie, nie kultywuję, ale nikogo nie, nie krytykuję.
Nie obrażam się, nie, nie odrzucam. Każdy ma wybór, każdy ma swoje jakieś poglądy i, i także Halloween nie przeszkadza mi, ale nie, nie kultywuję tego święta.
No ja osobiście nie obchodzę. Ja również nie obchodzę. A dlaczego? Jakoś tak, no nie jest to w naszej tradycji i...
Czyli wolicie um, pielęgnować nasze polskie tradycje?
Tak, dokładnie.
Co sądzisz na temat Halloween?
Znaczy no...
Halloween obchodzisz?
Nie, raczej to nie dla mnie, tak myślę. Znaczy, no wiadomo, jeśli ktoś chce, to dlaczego nie, ale to raczej nie. Nie. Znaczy, jesteśmy raczej krajem, myślę, no, katolickim i w ogóle, więc to też raczej nie jest okej w tym sensie, nie?
Dzień dobry, co pani sądzi o Halloween?
Dzień dobry.
Co pani o Halloween sądzi?
E, ja osobiście nie jestem jakimś takim zwolennikiem i sympatykiem.
Rozumiem, dziękuję za opowieść.
Wolę polskie święta, tradycje narodowe i polskie.
Dobrze, dziękuję za wypowiedź. O. Dzień dobry, co pani sądzi na temat Halloween?
No nie popieram jednak Halloween, ponieważ wyznaję chrześcijaństwo i uważam, że należy, może wstanę, że należy jednak obchodzić nasze tradycje, święta. Nasze tradycje są piękne, pełne zadumy, pełne takiej refleksji nad życiem. Natomiast Halloween jest dla mnie trochę dziecinne i troszkę niebezpieczne.
Yy, oczywiście zdaję sobie sprawę z tego, że są bardzo podzielone opinie obecnie na temat tego, czy jest to święto, czy jest to yy, yy, powiedzmy kult czegoś innego, bardzo niebezpiecznego. Yy, osobiście, co uważam, oczywiście mówię to jako yy, ja, nie jako nauczyciel, tylko jako Mariusz Batyra, osoba prywatna. Oczywiście uważam, że jest to jeden, jedna z wielu rzeczy, która w jakiś sposób wzbogaca kulturę yy, ogólną. Nie uważam, że jest to rzecz szkodliwa, zła. Yy, natomiast rozumiem osoby, które mają do tego zastrzeżenia, chociaż nie podzielam ich obaw zdecydowanie.
Dziękuję za odpowiedź.
To, no Halloween świętuję jak każde inno, inne, ale no to zależy, czy ktoś obchodzi, czy nie.
No, ja uważam, że nie jest to y, złe święto i że no jest to taka fajna zabawa, szczególnie dla dzieci takich młodszych, że można spędzić czas fajnie ze znajomymi. No i, no i uważam, że nie jest to właśnie nic, nie jest to złe święto.
Dziękuję za opinię. A wy co myślicie?
Ja osobiście nie obchodzę, ale jeżeli ktoś obchodzi, to nie ma problemu.
A ty?
Dla mnie jest to święto, jest okej.
Dziękuję za opinię. Dzień dobry, jestem z klubu dziennikarzy Opolskiego Centrum Kultury. Co pani sądzi na temat Halloween?
Nie, ogólnie to mi się podoba to święto. To prawda, że nabytek to nie nasze rdzenne, ale dlaczego nie, jak ludzie się przy tym fajnie bawią?
A zna pani kogoś, kto obchodzi Halloween?
No pewnie wszystka młodzież, to znaczy raczej większość młodzieży, może starsi ludzie niekoniecznie, ale młodzież na pewno.
A jakie są według pani zalety i wady tego święta?
Nie doszukuję się wad. Wydaje mi się, że jeżeli dzieciaki się przy tym dobrze bawią, to co?
Cześć, jesteśmy klubem dziennikarza działającym w Opolskim Centrum Kultury. Chciałbyś odpowiedzieć na jedno pytanie? Przeprowadzamy sondę uliczną. E, co sądzisz na temat Halloween? Czy obchodzisz to święto, czy uważasz może, że lepiej pielęgnować nasze polskie tradycje?
Czyli no chyba no czasem obchodzę, czasem nie.
Dzień dobry, jako klub dziennikarza mamy do pani pytanie, ponieważ przeprowadzamy sondę uliczną. E, co sądzi pani na temat Halloween? Czy uważa pani, że to święto powinno być obchodzone w Polsce, czy e, powin...
Raczej nie jestem przeciwna temu.
A dlaczego?
No nie podoba mi się.
Rozumiem, dziękuję za wypowiedź. Jako klub dziennikarza przeprowadzamy sondę uliczną. Chcielibyście odpowiedzieć na pytanie?
Kolega nie ma siły.
Dzień dobry, jesteśmy z klubu dziennikarza działającym w Opolskim Centrum Kultury. Może chciałaby pani odpowiedzieć y, na nasze pytanie, ponieważ prowadzimy sondę uliczną. Co sądzi pani na temat Halloween?
A ja wiem, to już starodawny chyba zwyczaj. <laughs> Amerykański raczej.
Czy uważa może pani, że lepiej y, praktykować nasze polskie tradycje?
Jak mnie to nie przeszkadza w zasadzie, może być. <laughs> I Halloween.
Dziękuję za wypowiedź.